Kuba Jędryka, InTheCage kropka P L. Jesteśmy w trakcie oficjalnej ceremonii ważenia przed galą X T B K S W sto osiem, a ze mną gość specjalny Mamed Khalidov, witam.
Witam serdecznie.
Wiadomo, że jak Olsztyn musiałeś się pojawić, no ale myślę też, że rola Ibragima tutaj odegrała dużą rolę. Wiem, że Wojek mówił, że tobie też zależało, żeby, żeby on tutaj zawalczył.
E, tak, no bo przede wszystkim to jest mój brat. E, po drugie prowadzimy go w R P Fight, jest jako, wiesz, nasz zawodnik. E, ale jeszcze są zawodnicy nasi z Olsztyna, e, Adrian Żeliński, e, Adam Soldajew też siebie. No ogólnie, wiesz, no Fight Card, ogólnie jest K S W po prostu. E, tym bardziej, że to jest w Olsztynie, e, to jeszcze bardziej cieszy.
Powrót Ibragima jest taki chyba wyczekany i przez fanów i, i mam wrażenie, że troszkę wzmocnienie fajne tej, tej dywizji też. Rozumiem, że, że ty też chyba zadowolony z tego.
Ja jestem zadowolony, ale wiesz co, w, niepotrzebnie było jakby ta przerwa między, wolałbym, żeby ono dalej kontynuowało po tych skończeniu kontraktu, pierwszego kontraktu z K S W, dobrze by było, że został, tylko miał tą przerwę niepotrzebną. E, ale cieszę się bardzo ja i oczywiście, że kibice też czuję, że widzę, że kibice e, też chcieli, żeby wrócił. E, niepokonany mistrz e, w K S W w wadze pół, pół, tem, półciężkiej, więc wracam, mam nadzieję, że niedługo zdobędzie ten pas.
No to e, tyle można powiedzieć o gwiazdach wieczoru, bo wszyscy wiemy, że naszych widzów najbardziej będzie interesowało, kiedy ciebie będzie można z powrotem ujrzeć w klatce K S W.
Już nieraz mówiłem o tym, że na razie zajmuję się swoimi takimi prywatnymi sprawami, jakimś tam nowym projektem. Chciałbym się na tym skupić. Jeżeli mam wracać, to muszę skupić na, na, na przygotowanie, więc na razie nie skupiam się, jak nie, nie da rady zrobić dwóch rzeczy naraz. Tak jak powiedziałem, raz w roku walczę, zaraz pozakończę swoje sprawy i wtedy usiądziemy z K S W i będziemy myśleć.
Ale jest szansa w tym roku?
Nie wiem, nie wiem, jeszcze nie wiem. Naprawdę to jest jakby to zależne od moich właśnie tego mojego projektu jest.
No to zapytam w takim razie o, o tą kategorię w, w, wagową, twoją kategorię średnią, bo tam się dzieją teraz bardzo ciekawe roszady. I czy, czy ktoś w ogóle z tej trójki Kuberski, Pawlak, Paczuski, Michalski jeszcze do tego wszystkiego dochodzi, czy, czy z kimś z nich walka by wchodziła w grę, czy w ogóle ciebie jeszcze interesuje starcie o pas, czy to by był znowu super fight?
Wiesz co, no wiesz, tam fajnie się porobiło w tej wadze, są naprawdę wzmocniło się mega, chłopacy, że e, walka Paczuski-Kuberski jest mega ciekawą walką. E, też dla mnie ciężko dla oceny, jeżeli chodzi, kto jest tutaj faworytem. Wiadomo, że mistrz aktualny zawsze jest takim tym faworytem, ale Paczuski jest solidnym, bardzo solidnym, bardzo dobrym zawodnikiem. Już teraz kompletnym, można powiedzieć, M M A. No wiadomo, że w parterze go nikt nie sprawdził, ale bardzo ma dobrą defensywę e, i się broni od tych zapasów, ale w stójce robi swoje. I bardzo dużo się porusza na nogach, jest e, Ciężkie do ustrzelenia i ciężki orzech, orzech do zgryzienia będzie dla zgryzienia będzie dla Kuberskiego. Ciekawa walka bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, no i na razie nie jestem, wiesz, no też walka o pas. Ja miałem ochotę bić się o pas e, z Pawlakiem. E, nie udało się wtedy. Mm, wiesz, dalej powstaje znowuż pytanie, pójdę po ten pas. Oczywiście nie jest to powiedziane, że dam radę go zdobyć, a gdybym go zdobył, to dalej musiałem go bronić. E, wiesz, no ja nie wiem, ile ja powalczę jeszcze. Oczywiście, że chcę. Chciałem spróbować, bo byłem e, jako kontender, jako pierwszy byłem w kolejce, jeżeli chodzi o walkę o pas. Chciałem to z tego skorzystać i tyle. Póki jest moja szansa, jestem pierwszym pretendentem w rankingu i no, dobra, spróbuję jeszcze raz. Nie udało się, zawalczyłem z Bartosińskim. Teraz, teraz trzeba zobaczyć, co będzie się działo. No.
A Paczuski czy Kuberski, na kogo byś stawiał w tej walce?
Stawiam na obu. Obu lubię. E,
Ale kto twoim zdaniem wyjdzie z podniesioną ręką?
e, to ci mówię. Uważam ich za znakomitych zawodników. Daję według mojej oceny i mam nadzieję, że nikogo z nich nie obrażę, bo taka jest prawda, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ja myślę, że tam jest, no naprawdę jest poziom ich stójki obu zawodników, style troszeczkę inne i ciężko mi jest powiedzieć, kto, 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 kto ma większe szanse.
No to czekamy, bo myślę, że to jest walka bardzo, bardzo ciekawa i w takim razie zapytam, pojawiło się dzisiaj na czacie naszych patronów, kiedy było wiadomo, że będzie też Q and A z tobą, ktoś napisał, że kiedy uważasz, że, że byłeś w swoim prime?
Teraz.
A czy Adrian Bartosiński to jest w takim razie największy skalp w twojej karierze?
Słuchaj, no na moim etapie było każdy etap mojej kariery zdobycia, trzy razy zdobywałem pas z K S W. Wagi półciężkie, później dwa razy e, osiemdziesiąt cztery. Z różnymi zawodnikami walczyłem, poziomu, wiesz, no nie wiem, ja ci nie potrafię powiedzieć, no. Zawsze ta ostatnia walka pewnie jest taka najważniejsza e, i naprawdę wymagający zawodnik z rekordem szesnaście zero, niepokonany mistrz, wiesz, to dla mnie to jest bardzo dużo. Cieszy mnie to bardzo, że jestem w stanie rywalizować z takimi zawodnikami najlepszymi. Czy jest to było naj, naj, najcięższe, jakby na największy skarb? Całe, wiesz, wszystkie wygrane są skarbem, nie? Wszystkie wygrane są skarbem.
No to y, inaczej zapytam z perspektywy takiego doświadczonego zawodnika jak ty, czy dużo się mówiło o tym, że Adrianowi ta porażka może dać więcej niż jedna wygrana? Jak, jak ty na to patrzysz z perspektywy jego poprzedniego rywala?
Wiesz, o co chodzi, no nie mi to oceniać, nie? To nie mi to oceniać, e, to sam zawodnik, sami sobie, każdy sam wie, co mu to dało. Ja nie będę oceniał, bo nie wiem, co w jego głowie jest. Także wiesz, no nie wiem.
No dobrze, no to w takim razie e, czekamy, kiedy będziemy mogli ciebie obejrzeć znowu w klatce, bo wiem, że fani bardzo mocno na to czekają.
Dziękuję bardzo, dziękuję i do zobaczenia, mam nadzieję, w niedalekiej przyszłości.
E, oby tak było, dziękuję ci bardzo.